Zapraszam do Willi Decjusza z okresu renesansu, kiedy rozbrzmiewała tu muzyka dworska, a podczas licznych bali i przyjęć oddawano się tańcom z epoki. Naszym przewodnikiem jest Justus Decjusz, sekretarz króla Zygmunta Starego, gospodarz podmiejskiej willi, która została zbudowana na wzór włoskich budowli w tym okresie. Oto właśnie Decjusz urządza przyjęcie dla swych przyjaciół i wawelskich dworzan. Podczas balu oddają się wszyscy tańcom z epoki renesansu. Ówczesny repertuar tańców na dworze wawelskim był niezwykle bogaty i różnorodny. Należały do niego tańce w stylu włoskim, przywiezione przez królową Bonę na dwór krakowski, zapisane w traktatach włoskich mistrzów tańca, ale też tańce w stylu francuskim, których ślady możemy odnaleźć we francuskim traktacie mistrza Tuano Arbo. W tym repertuarze odnajdujemy również tańce w stylu polskim, ale ich rekonstrukcja jest dzisiaj niezwykle skomplikowana. Zaproszeni goście prezentują się w tańcach włoskich typu balletto, zrekonstruowanych na podstawie traktatów włoskich mistrzów tańca Cesare Negri i Fabrizio Caroso. Pierwszy z nich to Dolce Amoroso Foco do muzyki Passemezzo, taniec niezwykle dostojny, nobliwy i reprezentacyjny. Dwa następne, Bizzarria d'Amore i Allegrezza d'Amore, to tańce o wiele bardziej żywiołowe i skoczne. Tancerze prezentują w nich kroki i figury skomplikowane i pełne technicznej wirtuozerii. W repertuarze tańców włoskich mamy do czynienia ze swego rodzaju słownikiem kroków. Są one typowe dla stylu renesansowego i dla stylu włoskiego. Są to riverenza, continenza, ripresa, passo puntata, ale też i trabucchetto i spezzato. Przywiezione przez królową Bonę do Krakowa tańce w stylu włoskim w okresie renesansu stają się niezwykle modne nie tylko w Krakowie, nie tylko na dworze wawelskim, ale również na wszystkich innych dworach w Polsce.
Na renesansowym balu Willi Decjusza oprócz tańców włoskich praktykowane są również tańce w stylu francuskim. Zrekonstruowane są one na podstawie traktatu francuskiego mistrza tańca Thoinot Arbeau Orchesografii z końca XVI wieku. Są wśród nich przede wszystkim niezwykle popularna wówczas almanda, taniec towarzyski, w którym mogły brać udział wszystkie osoby uczestniczące w balu. Innym tańcem jest gajarda, żywiołowa i skoczna, w którym tancerze mogli prezentować się solo lub w duecie. I wreszcie pawana. Pawana, której forma pavane d'Espagne, czyli pawana hiszpańska, jest o wiele bardziej żywiołowa i szybsza niż ta w stylu francuskim. Willa Decjusza, nazywana perłą renesansu krakowskiego, jest również miejscem tradycji i dziedzictwa tańca dawnego. To tutaj przez wiele lat odbywał się festiwal tańców dworskich Cracovia Danza. Willa Decjusza to miejsce tradycji i dziedzictwa renesansu, nie tylko architektury, literatury i muzyki, ale również tańca.